To wchodzi konkret, nie? Dosyć długi sygnał. No, <laughs> mamy zabawę, nie?
Tak.
Tak, bo to masz wychył do punktu. On był w pionie i pokazywał, gdzie jest 0 punkt.
Tak, tak. Latarka, tak, cyk.
Pierwszy sygnał wykopany z Xtreme Huntera, słuchajcie, bo dzisiaj był jego debiut. Witajcie drodzy widzowie, witajcie dobrzy ludzie. Z tej strony Piotrek Banaszkiewicz, kanał History Travel. Piotrek, ale nie sam i kamera nie stoi na statywie, ponieważ jest z nami Darek Deszczyński, któremu dzisiaj już możemy z góry dziękować za pomoc w realizacji tego odcinka. A pomoc jest niezbędna, gdyż dysponujemy nareszcie Xtreme Hunterem. Dzięki ogromnemu wsparciu widzów, ci co byli na live'ach, ci wiedzą, co się tam działo, a się <laughs> działo naprawdę niesamowicie. No mamy tego sprzęta i znajdujemy się w tej chwili w idealnym miejscu, tak jak widzieliście, mamerki, kwatera wojsk lądowych III Rzeszy. Detektoryści znajdują się w terenie. My w tym odcinku, by nie powielać schematów, nie będziemy się koncentrować na chodzeniu z detektorystami, żeby ich nagrywać. Będziemy się koncentrować na naszej dwuosobowej załodze i na Xtreme Hunterze, który może nam naprawdę cuda wyciągać nawet z głębokości, jak twierdzi sam producent, 5 metrów. Wiadomo, jest to wszystko uzależnione od warunków terenowych. Zależy nam na konkretnych sygnałach, dużych sygnałach od wiaderka w górę, bo on jest jednak stworzeniem do wyszarpywania grubego zwierza. Także Darku, ruszamy i w terenie pokażemy, jak to cudo uruchamiamy, no i jak ono będzie się nam spisywać. Ja mam nadzieję, że będzie trzeba się cofać po długie szpadle. Wchodzimy do okopu, mamy bardzo głęboki, bardzo wyraźny okop, który kawałek nam się ciągnie, także cały okop przejdziemy, zobaczymy jakie sygnały tam, czy na jakiekolwiek natrafimy. Następnie zejdziemy na tereny, które wcześniej były bagnami. Jest to no, do tej pory bardzo fajne i widoczne, rokujące zarazem miejsce, bo do bagien żołnierze wyrzucali przeróżne odpady. A w momencie, w którym trzeba było to miejsce dezaktywować, by móc się stąd ewakuować i nie pozostawiać na przykład żadnych radiostacji i tym podobnych urządzeń, właśnie po uprzednim wstępnym zniszczeniu, w zależności od tego, ile mieli czasu, Były takie rzeczy wrzucane do wody, no bo sprzęt raz z wody wyjęty, no to już jest jednak wtórnie praktycznie nie do użytku. Dwa, no kto by szukał z grupy wroga sprzęty po bagnach, gdzie nikomu na tym absolutnie nie zależało, tym bardziej w okresie zimowym. Wystarczyło wykuć małą dziurę, jeżeli był jakiś teren, fragment terenu oblodzonego, zwodować tą rzecz i po 10-20 minutach już nie było po tym śladu, lód był lity, a ślady zatarte. Ruszamy. O, zbrojenie. Cały praktycznie ten okop tutaj, nazwijmy to, pierwsza część była w miejscu, w którym znajdowaliśmy się tam. Jest sygnał. Ja nie jestem w stanie jeszcze określić, na ile on jest duży. Natomiast sygnał jest wykazywany jako rozległy. I na zakręcie tego okopu sygnał ginie, tutaj ponownie się wzmaga. Może to być kwestia jeszcze nie braku umiejętności obsługi tego urządzenia, natomiast postaramy się zaraz troszeczkę pochodzić i zrozumieć więcej. No tu znowu się wzbudza. Nosimy go wysoko, ze względu na to, żeby wyzbyć się pewnych płytkich zakłóceń, które mogą wpływać na to urządzenie i żeby bez sensu nie kopać skupisk, nie wiem, puszek po konserwach. No tu jest wszędzie cisza. W momencie, w którym tu się już pojawiamy, jest... Ginie, tu ginie sygnał, w tym miejscu sygnał tu jest bardzo wysoki, tu jest znacznie wyższy. Słuchaj, ja myślę, że wyjdziemy z tego okopu, bo tutaj cały czas słychać rycie, a na zewnątrz jest cisza. Pouczmy się teraz dla urozmaicenia, chodząc tutaj po granicy tego bagna. Następnie po przemierzeniu, powiedzmy tak, 20-30 minut po normalnym terenie gładkim, zejdziemy do bagien.
Zejdziemy do bagien.
A tutaj możemy później wrócić w celach weryfikacyjnych, co ja słyszę. Bo to jest aż nieprawdopodobne, żeby tyle sygnałów tak rozległych było przy drodze i żeby nie było widać, że ktoś to grzebał. Zobaczymy też, czy z detektorem po prostu cokolwiek tam nam wykaże w tych miejscach.
Mhm.
Uuu, słychać. Jak wiecie, drodzy widzowie, postaram się mówić poprzez to buczenie, które słyszę w słuchawkach. Drodzy widzowie, ekipy poszukiwawcze to nie tylko realizowanie swojej pasji, zbieranie fantów do kolekcji w stowarzyszeniach i przekazywanie do muzeów i tak dalej, ale też namierzanie różnych rzeczy, które mogą stwarzać zagrożenie, na przykład dla grzybiarzy, bo tak się czasem dzieje, że mogą być przykre historie. Miejsce, przez które przeszedłem, Darek zna to miejsce. Wskazał mi je, żeby sprawdzić poprawność działania sprzętu, bo tam coś czeka na saperów i tutaj dawało jak stara Unitra podkręcona do oporu. <laughs> Także działa. Pobieramy taką taktykę, że idziemy takim zygzakiem wzdłuż brzegu, po to, by móc później na przykład na zmianę iść też losowo zygzakiem z powrotem. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że nie będzie się szło krok w krok, tym bardziej, że teraz na śniegu widać, gdzie się zostawia ślady, tylko że będzie można przyjąć taką naprzemienną strukturę. No i wtedy możemy śmiało powiedzieć, że naprawdę dobrze robimy ten teren. Pod takie narzędzie jak Toolbox, no to no więcej nie trzeba, tak? Chodząc normalnie z detektorem, no to co pod cewką, no to wiadomo, że to jest teren zrobiony, a to co nie pod cewką, no to jest jakby ominięte. A tutaj mamy tą skalę tego sygnału, a raczej no tego, co ten detektor wykrywa w ziemi, no jest to znacznie większy obszar, także możemy spokojnie jakby już precyzyjniej nie chodzić. Dobra, coś tu będzie na rzeczy. Teraz zrobimy tak, żebyś stanął sobie tam z 2 metry dalej. A ja sobie tutaj pochodzę. Taką pi razy oko siatkę zrobię wokół tych drzew. Pomiędzy drzewami równo. Wydaje mi się, że jest szczytowy sygnał. Tu jak naszedłem na tą kępę, to było najmocniejsze, prawda?
Tak.
Zobaczymy, jak on się teraz zachowa. Tak, bez dwóch zdań. Taki do zweryfikowania musimy go sobie oznaczyć. Będzie to miejsce i trzeba będzie po prostu wziąć też detektor, nie?
Koniecznie.
I zweryfikujemy, czy to nie jest już coś, co jest wykopane pod kępą, leży od 5 lat.
Tak?
Dokładnie.
To jakby się zdarzyło, że Rutus tego nie złapie, a ten pięknie wyje, chociaż mi się wydaje, że to będzie płytszy sygnał, nie? On jest dosyć krótki. Akurat mieliśmy robić ujęcie zamykające etap przeszukiwania Hunterem, bo chcemy iść zjeść, napić się i wziąć detektory i sprawdzić ten sygnał plus pochodzić sobie wokół. I tu mi zaczęło wyć. Zaraz zobaczymy, czy to jest znowu ta sytuacja, w której ja wzbudziłem go przez przypadek. Szedłem tu. Mi się tak wydaje, że wiesz jak było? Że tutaj była ta ciężarówka i było tylko hasło Enigmen i mieli ten kiper i podnieśli i zrzucili tutaj Enigmę i masę jakiegoś innego towaru. Jak ja bym chciał znaleźć Enigmę. Ciekawe, czy komuś się udało znaleźć Enigmę w ostatnim pięcioleciu.
Dobra, dość fantazji. Idziemy do roboty.
Dość fantazji, idziemy do roboty.
Czeka Enigma. <laughs>
Dobra.
Dobra, tamto mamy jedno.
Tu mamy drugie. No i mamy sektor fajny już, nie?
To mamy drugie. Fajny sektor taki, już jakieś sygnały zaczął dawać.
O, ale powiem ci, rokuje sprzęcik. Zobacz, nie zawraca głowy jakimiś takimi pi, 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 pi.
Ja.
To wchodzi konkret, nie? Dosyć długi sygnał. Stąd tak z metr półtora było na jednostajnie, bez zejścia. No, <laughs> mamy zabawę, nie? To tak czy inaczej wejdziemy z Hunterem i wejdziemy z Deusem. Ja po prostu sobie najwyżej, jak nie znajdziemy detektorem.
To jeszcze raz.
Wątpię w to, jakoś jeszcze nie mam takiej wiary w to urządzenie, że detektor tego nie namierzy. Wydaje mi się, że detektor to chwyci, że to są tak wyraźne sygnały.
No przekonamy się, no co.
Bo żeby detektor nie chwycił, nie znam tego urządzenia, ale tak spekuluję, bo trochę z ramą biegałem. No mam trochę z ramą wybiegane i z magnetometrem. I że ten sygnał poza zakresem detektora to powinien być jednak taki, wiesz, nie taki, tylko bardziej taki wypłaszczony, nie?
Tylko bardziej wypłaszczony.
No ale to też jest uzależnione od wielkości obiektu. Zobaczymy, nie wiem. Jestem podekscytowany po prostu, nie? Jestem podekscytowany. To co? Tu wchodzimy?
Ja!
Cóż, drodzy widzowie, idziemy zjeść, idziemy się napić, bo już zaschło w gardełku i widzimy się za moment na weryfikacji tych sygnałów. Powróciliśmy na bazę, ekipa nie próżnowała.
To karabin, jak nic.
Tutaj pominiemy pewną rzecz.
No łusek to ja Łbałem.
Klucz. Zamki drzwiowe. Tutaj oznaczenia hydrantów prawdopodobnie, albo ujęcie jakichś podłączeń.
No bo ja na tą stronę, ja mówiłem, że nie idę na śmietnik do niej.
Też chyba poszło. Ja myślałam, że wy razem poszliście.
Nie, ja tu byłem.
Ciekawe, jakiś kurek.
O, jaki ten.
Oksy. Każalnik.
Ale
O, ale fajny. Dzban.
Bardzo dobry piasek. Dobrze trzyma.
Proszę, chusteczki. Taschen Tucher.
Z tym to będzie delikatny temat.
Już wiadomo, od kiedy Rossmann był, Rossmann już był.
Z Delikatny temat. Delikatny temat, ponieważ fajnie by było, jakby to wróciło do muzeum, ale no jest temat tego
Wtedy co to jest? Co to jest?
Obudowa silnika może.
typu, co orzekł rzeczoznawca, a z nimi nikt nie
Tu była siatka na tym.
To może być obudowa silnika.
wiadomo. Tak, bo zależy, czy mu brakuje w kolekcji, czy mu nie brakuje w kolekcji.
Może być. Może być, tak.
Dokładnie.
Zamek drzwiowy.
Że jak to trafi do tego.
To taka breszka jakby, nie? Taka łatka mała.
No.
To jest do kół.
Łyżka, no.
A, łyżka do kół. No. Tutaj co? Brykiecik? Jakiś troll, czy co to jest?
Tu jest
Tak.
Tak.
zdjęcie.
Troll. To śmietnikowe są.
To jest Ewelina.
Ale petarda.
No, bo to po pożarze widocznie, bo to w tych barakach tu.
To bez dwóch zdań, no.
Wiesz, super sprawa, zobacz.
No. Ale jazda. Normalnie przed i po. Rewelacja. Naprawdę. Dobra, co tu dalej? Jeny, ile towaru. Co to jest tutaj?
To jest też fajne, co?
Co to jest?
No takie coś z takim czymś, coś takiego czegoś.
To jest do odstawiania na pewno. Bo ma te izolujące jakby takie termicznie, nie? Że stawiasz coś, jakby garnek by się na to miał postawić, ale tu jest coś...
Może na kuchenkę. Na kuchenkę benzynową może.
Ale zobacz, no to jest coś wyprowadzone do góry, nie?
Teusz, widziałeś, ta jest waza cała.
Może być odwrotnie.
Coś na stałe.
Widziałem.
I dwa punkty. Ciekawe, czy były jeszcze jakieś pośrednie.
Kawałek. A jest cała już, no tylko nie ma rączki, tak?
Chyba tylko te dwa punkty były, zobacz.
Masz takiego tu kręciołek?
Rączka to pół biedy.
Jakby do tego.
A, jest cały.
No to jest ciekawe.
Odwrotnie jakby.
Ale no.
Widzowie, prosimy o podpowiedź, bo to jest ten punkt, w którym już będziemy czarować więcej.
Nie mamy klej dwuskładnikowy do takich rzeczy, wyczyścimy.
Co to jest?
Odwagi.
Nie wiem.
Ty, faktycznie! Od wagi szalkowej.
Waga.
Waga, no.
Tak.
Tak, bo to masz wychył. Do punktu.
Teusz,
On był w pionie i pokazywał, gdzie jest 0 punkt.
Tak. Tak. Latarka, tak, cyk.
Kiedy są wyważone dwie strony równo. No dobrze, dobrze.
Mam zerówkę i wzięłam cały jeden. To jest taki słaby bardzo. Chcę. Który będzie.
Tak?
No pewnie.
Natomiast zdaję sobie sprawę, że jednak
Następnym razem kociołek obowiązkowo swój pyszny.
to co następnym razem będzie większy kociołek?
Będzie. No pewnie. I ja oczywiście też zapewne.
We dwójką to właśnie by się nie bał.
Tak,
A nie, no to prawda, no. Nie.
Strojenie do gruntu trzeba było zrobić 2 sekundy przytrzymać przycisk.
No tak.
Tu jest ciszej.
Ale to... No, tylko teraz kwestia tego.
I teraz czekaj, ja przejdę wszerz. I on jakby bliżej kępy się wzmaga w mojej ocenie.
Mhm.
Minimalnie jakby tu bardziej, nie?
Tak.
Nie, nie?
No, czyli tak mniej więcej odtąd.
No zobaczymy, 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 kurna. To się może okazać, że coś płytko jest, to pójdzie w ruch, a głębiej coś będzie. Trzeba się nauczyć tego sprzętu.
O kurde, już pada ślizga.
No właśnie.
Podłoże upierdliwe, mocno ukorzenione.
Aha.
Jest coś?
Nie, korzeń prawdopodobnie gdzieś. Ślizga się. O, korzeń. No, Jezus, już nie mówcie, że drzewo trzeba przewracać.
Tu jest szczyt.
Tak.
Tak idziecie ślizgiem, nie?
To jeszcze
Czyli to tu jest sygnał.
Mhm.
I tu coś jeszcze było.
To poczekaj, ja wezmę tego, ja mam na maksa ustawione. Tutaj pod tym.
Korzeniami.
Butla albo ten.
No i szanowni państwo, to jest, mówisz, gaśnica, a takiej wielkości były też butle tlenowe.
Tak.
Ale.
To nowa jest.
To nowa, to nowa.
Także ja bym obstawiał, że to jest
To z samolotu.
Ja tak rzuciłem, wiesz, no szybko, bliskość drogi.
tlenóweczka, samolotóweczka.
Dobra, następny.
No i co? Zrobiło robotę?
Zrobiłem.
Zrobiło!
Ale te...
Pierwszy sygnał wykopany z Xtreme Huntera, słuchajcie, bo dzisiaj był jego debiut.
No widzisz, to tak jak widzisz, to jest... To nie jest skrzywione, to takie miało być.
Takie miało być, tak.
Weź detektor jeszcze przeleć tutaj, tak?
Ja mam odpalonego, to ten, to... Pięknie. Lecimy dalej.
To się wykorzystał teraz właśnie?
Tak odkrywcy historii odkrywają historię. Tam jest jeszcze manometr albo pokrętło, raczej pokrętło niż manometr.
Nie, pokrętło.
Pokrętło, a z drugiej strony ma zaślepiony ten. Weź ten szpadelek.
Takie coś wyszło.
No ale trochę pędziło.
Fajnie lubię współpracować z techniką, która się nie myli. To jest tak, że kurde, ty już nie masz siły, już nie masz ochoty. Nie, nie, tu nic nie będzie dobrego, ale jednak wytrwałość
Dobra, pusto.
Wytrwałość, pierwszy sygnał zweryfikowany.
i tak się to odkryje.
No.
Dobra, idziemy do
Także,
To jeszcze ile? 3?
drugiego?
no oczywiście, jeszcze cztery.
Czy pamiętacie, gdzie jest drugi?
Ale to przy miejscu, jedno przy drugim dosłownie.
No, to już idziemy w świetle, jeszcze zdążymy.
Do boju po.
Tak.
Aktualnie przemieszczamy się do drugiego punktu na weryfikację, co tam siedzi. Także zaraz zobaczymy. Tu gdzieś jak szedłem, to tak wykrywało.
Nie wiem, gdzie to ten?
No, masz co to, co?
Tak, to mamy to samo.
Rzutowisko prętów jakieś.
To wiesz, to tak.
Kolejny do kolekcji.
Dobra, weź.
Jest tego więcej.
Nie, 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 nie. Albo
Nie.
Ale grubo. Ale grubo. Weź tak.
Co ty tutaj masz?
Nie wiem właśnie co.
Jakąś dużą podkowę?
Nie, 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 nie.
Nie.
Gąska?
Nie.
Co to jest?
Haczka jakaś do kopania.
Haczka.
Kurwa, MG.
To jest berło królewskie.
A jednak.
Czyli co?
Tak.
Co to jest? Lekkie bardzo.
No nie to ten, nie koksen?
To może być spalonka jakaś, wiesz?
Balonka?
Tak. Jakbyśmy to szpadelkiem przytrącili, to będzie widać. Jak czarne w środku. Jak się okazuje, jesteśmy w miejscu, gdzie jest zrzutowisko różnych odpadów, jakieś spalonki, jakichś prętów. Także i sygnały płytkie i głębokie niewykluczone. To wcale nie do końca musi być tak, że Xtreme wykrywa tylko te rzeczy z 10 czy 20 cm głębokości. On może czuć, że tego jest więcej, bo tego może być faktycznie więcej. <clears throat> I to są miejsca, do których i tak warto wrócić, więc takie pewniaki do pokopania.
Musisz ty patrzeć, żeby to środku przy tym tu nic nie było.
Zobaczcie, zima w pełni.
Durnie kopią.
Trafiłem w to.
No tu gdzieś.
I takim oto sposobem w pięknych promieniach bijącego albo promieniowaniu odbijanego od mojej twarzy, promieniowaniu z ognia, z ogniska, które zawsze przez ekipę TOMZiK jest przygotowane. Szacun Czas powoli się zbierać. Czas zbierać się do Elbląga. A tam uczyć się Xtreme Huntera, bo takie jest założenie na niedzielę. Takie było od kilku dni, więc trzeba to zrealizować i się konkretnie pouczyć. Także dzięki serdeczne. Mam nadzieję, że odcinek w tym formacie Wam się podobał. Praktycznie cały zrealizowany w 98% kamerą sportową DJI Action 4. No i mam nadzieję, że w komentarzach dacie znać o kilku fantach, które tutaj leżały, czym one są. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.